No i tak, hejka siemka, witam wszystkich. Niedziela dwudziestego piątego lutego, tuż po, po godzinie siódmej. My tutaj już koczujemy od godziny trzeciej. E, dzisiaj handlujemy razem z Wojtkiem Czystegiery, z Arturem z Kaniowa. Także mamy obok siebie stanowiska. Dzisiaj tak, targ staroci w Tychach od zaplecza będzie. Także zapraszam wszystkich na odcinek.
Tak samo ten jest ten jest inny, bo on jest, widzisz?
No i tak to wygląda.
Przeczytaj se.
Jest Wojtek, specjalista od szkła. Hejka siemka.
Siemka.
Jest Artur z Kaniowa. To ty jesteś, ja?
Jezus.
Hej, hej.
Siema.
No, także Wojtek chwilę temu dojechał.
Bo my mamy takie małe,
E, Edek przy, przywiózł jego towar. Rozkłada tu dzisiaj ob-, obok nas. Artur oczywiście rozłożony. U niego zawsze ten jest taki fajny ład <laughs> na straganie. E, no i co? I moje stoisko, charakterystyczne zresztą, jest flaming od papugi, od, od Lecha. Pozdrawiam Was serdecznie. Jest tutaj flamingowy obrus, takie tematy. Także jest sporo tem-, tych tematów. No i co? Życzę wszystkim miłego oglądania. Zobaczycie, jak to od, od zaplecza wygląda. No tak, to...
Luty to jest jak, jak wiosna. Co chciałeś?
No <laughs> nic, każdy kręci, ka-, każdy zaczyna kręcić swoje intro, <laughs> początek. Dobrze, no co, towar rozłożony. E, ludzi naprawdę przybyło trochę. To chodzi godzina w pół do ósmej, więc idziemy się co? Przejdziemy się. Może coś się kupi. Zobaczymy, co jest ciekawego, bo potem nie będzie czasu. Helikopter za złotówkę. Można się rozbić jeszcze. Ostatni raz.
Są bilety autobusowe. Co to za zmiana miejsca?
Już nie było miejsca tam.
No spaliście. Cześć, Edytko. Hej. Sama?
Ej, Mariusz poszedł do auta, wiesz?
A Maryś jak zawsze na plotach, ja?
No, dokładnie.
No tak. Stoisko co dzień przyniesie. Inna lokalizacja. <laughs>
No co zrobić? Ale to też będzie dobrze.
No, tak więc tak to na razie wygląda. Większość ludzi, że tak powiem, rozłożyło swoje stanowiska. Jak to zawsze bywa, wyczekują wszyscy na kupujących. Pogoda się robi. Trzeba jeszcze poczekać z dwie godzinki i tu będzie naprawdę ruch. No, fajnie to wygląda. Coś tu się już sprzedało. Artur mi <laughs> zresztą coś tutaj sprzedał. Także już na ten czas już jestem zadowolony. Dobrze.
Wszystko uruchomiłem. A jak czyściutko
Brązowe, zielone,
Dobra.
Chłopy wody mam do tego, do syryny, siadało to w Rozrusznika do syryny pan nie ma czasem, nie ma pan.
Rozrusznika nie.
Bo to bych na zapas kupił, nie?
Ja to ja wiem.
I tak idę w stronę słońca, wracam do swojego straganu, ale odnoszę wrażenie, że ten towar to się już powtarza. Nie wiem jak wy, ale już niektóre rzeczy to już widzę po raz kolejny tutaj. Dobrze, jestem na miejscu. I co, sprzedaliście coś?
Nie, nie, nie.
Eee.
Boję sprzedawać twoje rzeczy.
Do tej łyżki coś panu brakuje.
Proszę?
Proszę, do tej łyżki, to jest komplet.
Tak? O, jak? Z jakiej to okazji?
I tak przyniosłem, bo leżało w domu. Wie pan, co to jest?
Śrubok do czegoś.
Do ryb.
A to pan kanał ogląda mój?
No, <laughs> dlatego przyniosłem.
Kurczę, co za wizyta.
Szekla do namiotu.
A jaki masz nick?
Znaczy nie, ja tam nie, nie, nie chcę, i tak to po prostu oglądam.
Kurde no, nagrywa się, może być, nie?
Może być, masz ruskie żyletki.
Taka dostawa towaru, no dziękuję bardzo.
Proszę uprzejmie.
A wlepkę dam, nie?
Miłego dnia.
Kanału, o.
Miło by było.
<laughs> No, to za, to za przyjemność.
Dziękuję bardzo.
Można od Pelikana kapselek. Bo to mój drugi kanał z tymi kap kapsulami, no.
Dzięki. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia, super.
Jakie to nie są kopertówki?
A ile pan tego tam ma? Dyszkę za wszystko?
Plus dla kilo? Plus dla kilo?
Też dychę, zależy do tego do kilo, nie?
Kurde,
I taka dostawa do towaru, super. Ruskie żyletki.
Yy, takie sto pięćdziesiąt myślę.
Szekla, normalnie handel kwitnie. <laughs> No, dziękuję bardzo za odwiedziny. No jest Mariusz. Byłem tam u ciebie, to ciebie, ciebie nie było, tylko była Edytka, cześć.
Hejo, hejo. Hejka, siemka
No.
Co się stało?
wszystkim. No,
Siema.
O, jest i ten.
siemanko, cześć Artur.
No, takie właśnie spotkanie dzisiaj na tym targu staroci.
Kanister diesla dwadzieścia litrów za piętnaście złotych. A nie, ale z tym za piętnaście złotych. Kurde, ale pan jest twardy negocjator. Dobra.
No jak zwykle na targu staroci coś się cały czas dzieje. Jest Lechu jeden dziewięć osiem dwa. Tam jest z papugą, jest pociągowo. Krzychu z dzieciakami. No i co, no dostawa towaru. Słońce wyszło, cały czas słońce jest. <laughs> Patrzcie, to tu się dzieje. No, jest wesoło. Trzymaj, Lechu. <laughs> Od, od Artura.
O, dzięki wielkie. Super.
Drużyna co? L K S-u.
L K S Łódź.
Pierwszy skład.
L K S G K S zawsze sztama, także wiekowe zdjęcie, super pamiątka i prezent.
<laughs>
Dzięki bardzo.
A patrzcie, co ja tutaj dostałem też od, od Lecha z papugą. Patrzcie, dostawa towaru. No i tak patrzcie, co tu jeszcze dostałem. Taki kurczę tutaj tematy złomowe. Kufelki, bo mnie odwiedził Krzysztof, Olaf i Lena. Tak więc wielkie dzięki. Hejka, siemka Krzycho.
Hejka, siemka.
Kanał Podź Pociągowo, zapraszam. Cześć, hejka siemka. Fajnie. Właśnie to jest to, co na targu staroci, nie? Zaczęło się. <laughs> Przychodzą widzowie, odwiedzają nas. Ja też mam coś dla was, nie? Macie flamingowe wlepy? Lena, masz.
No to po jednej weźmiemy.
Poczęstuj się. <laughs> O.
A my, a my rozumiesz, też coś mamy.
O, będzie na warsztat, na wiadro z tą. Na wiadro z miedziuchą.
Pewnie, że tak.
<laughs> I jeszcze coś? A. Ma kapsel od Pelikana.
O, a to dwa kapsle litowe dla pelikana.
Litowe. <laughs> Taka wymiana. Super, fajnie. Dzięki za odwiedziny, także widzicie, no, na targu staroci w Tychach zawsze coś się dzieje. No i tak, jest ro- rodzinka z, za z Zabrza. Co wy dzisiaj nie handlujecie?
No nie.
Cześć. Nie ma? A to...
My, my mamy jeszcze zimę.
A wy, cześć, cześć.
Czekamy na lepszy ten.
Na, na, na cieplejsze.
Na cieplejsze.
No, no to właśnie, no i tak.
Wczoraj trochę postraszyło.
Ludzi dużo, no to wiecie, nie? Fajnie, super. <laughs> Jak zawsze w Tychach fajne spotkania. Dzięki. No i tak, dostawa towaru. Od Lecha z papugą. No nic, no towar wyłożymy. <laughs> Nie będzie trzeba wieźć do domu. Wielkie dzięki. No takie rzeczy. Tak. Kurczę, kufle jakieś tutaj. Tymbark. Pepsi. To jakiś kufel jeszcze. Czapla.
I jakiś kufel tu jeszcze. Jo. No. Wielkie dzięki Lechu i papuga. Super. A tutaj tematy od pociągowo. Jest złomik. Dobra, złomik to oczywiście do Edka trafi. I tutaj szkło. Jest szkło. No, kufle. Tak, są tys-, tyskie tematy. No i taki zestaw od Krzysztofa z kanału Pociągowo. Patrzcie. Tyskie, żywiec, żywiec. Dojlidy. O, jest. Stary kufelek, super. E B, żywiec, żywiec, specjal. Tak więc gorąco zachęcam i zapraszam na kanał Pociągowo. No, jest fajnie. No. <laughs> Są rozmowy. Jest sympatycznie. Naprawdę ludzi teraz przybyło, przybyło, przybyło. Patrzcie, co się dzieje, co się wyprawia. To jest ta atmosfera właśnie na targu w Tychach. Bogdan jest! Cześć!
O kurde.
Kupę lat! <laughs> To kapsle zbierasz dalej?
No jasne.
No to tego nie masz, nie? No patrz.
Kurde, bych wiedział, że ty będziesz, to bych ci też moja przyniósł, nie?
<laughs> No.
Bo ja też mam dwa.
Bogdan Szperacz kapsle zbiera. <laughs> Super, fajnie.
Super, dzięki.
Kupę lat, dawno mi się nie widzieli.
Dzięki.
No patrzcie, no to co powiedziałem. Targ staroci w Tychach to oczywiście jest tutaj zlot.
To jest jeden taki punkt, co się możemy spotkać.
Dokładnie, jeden punkt to się można spotkać. Oj tak, oj tak, miłe spotkania z widzami, <laughs> z youtuberami, a tu jest oczywiście Basia, Czarna, jest Grek.
Hej, hej.
Co was sprowadza w ogóle do Tychów? Aha, tablica.
Tablica.
Co, na warsztat? Mo-, może być? Ja, bot. A to nie powinno być U-bot. U?
No właśnie.
To jakieś tab-, tablice z łodzi podwodnej. No wielkie dzięki. Ja wiesz, chodziłem tu właśnie po targu staroci, myślałem, że kupię jak-, jakieś tablice. No i napatrzałem, no i teraz będzie. <laughs> Super, dziękuję. Będzie od-, będzie odcinek oczywiście, nie?
Nie ma za
Z przykręcaniem tablicy do moich drzwi na zapleczu. Patrz, jak oni się uśmiechają. E, no. A, Artur jest zazdrosny, nie?
No i co? <laughs> Odwiedził mnie Cincin. Hejka siemka, nie chcę się pokazywać, chłopak, <laughs> no ale spoko.
Siemanko.
Super.
Jest dobrze.
Cincin, wielkie dzięki za wspieranie mojego kanału w sprzątaniu lasu.
Nie ma sprawy. Nie ma sprawy.
Naprawdę, naprawdę super. No, także patrzcie, no co tu się <laughs> dzieje? Jedni goście, że tak powiem, odchodzą, drudzy przychodzą. Nie ma chwili spokoju, ale jest fajnie. No miłe spotkanie, normalnie super, super rozmowa. Co to, jakieś dary?
Dla pana z kolei.
Tutaj przesyłka dla Lecha, ok, przekażemy od Cincina.
To jest, z gumką jest dla Daniela Kastelika.
Z gumką <laughs> dla, dla Daniela Kastelika, przekażemy Danielowi. Aha.
Bez gumki jest dla, dla Lecha.
Bez gumki dla Lecha, spoko.
I twoja jest ta flaming. Otwórz sobie albo z tej strony, nie?
Otwórz z boku. Flaming. A co teraz mam otworzyć, czy później?
Kiedy chcesz, możesz sobie w domu zrobić unboxing, jak tam będziesz chciał.
Dobrze, będzie unboxing na warsztacie. Wielkie dzięki. Przekażę, czyli z gumką dla, Dan- dla Daniela, to jest dla Lecha i to dla Lecha pod spodem.
Tak. I to dla Lecha. No.
Super, przekażę. Wielkie dzięki. Cin cin.
Nie ma sprawy.
A to masz na mnie w ogóle?
Denis. To zawsze zapominam.
Denis, Denis, właśnie. dziesięć złotych. No. Denis, <laughs> wielkie dzięki. Super. Normalnie e, Edek pełen tutaj darów, że tak powiem. No jest dzień, super dzień. No i patrzcie, zaś kolejne odwiedziny. Daniel, Daniel Kastelik z rodzinką. Hejka siemka. <laughs> Co, widzę, że spotkałeś się już z Cincinem, odebrałeś?
Tak, no i patrz, jak mnie zaskoczył pozytywnie.
No, cześć dziewczyny.
No patrz, kiedy
Hej, super. Normalnie targ staroci w Tychach.
dzisiaj targ wyjątkowy.
No wyjątkowe, patrzcie, ile to jest ludzi.
Frekwencja.
Co tu się dzieje, nie?
No patrzcie, co chwilę ktoś jest. Jest Bogusław Bogdys. Super, Bogdan, wielkie dzięki. Bogdan to ma najdalej tutaj do Tychów.
Tak, tak, ja mieszkam trzy kilometry stąd. I pierwszy raz żeśmy się spotkali teraz.
No. Stały widz, no naprawdę jest super. Dzięki za, za odwiedziny. No tyle osób to już tu było, nie? Woj, Wojtek? No już nie sposób spamiętać normalnie. Targ Staroci w Tychach ma w sobie coś.
To ja jestem też zaskoczony, jak przyjechałem, jestem parkingu takie
No. Jest świetnie. No i tak, aktualizacja. <laughs> Godzina jedenasta. No sporo, sporo towaru już ubyło. Naprawdę jest, jest ciekawie z tej perspektywy. Ja się bardzo cieszę. Ludzi cały czas przybywa, to normalnie nie ubywa. Nie pamiętam, kiedy na targu staroci w Tychach tyle, tyle osób było, tyle handlujących. No, jest ciekawie. No już powtarzam to pewno nie raz, ale fajnie. Najważniejsze to są te spotkania właśnie. No tak, jest dwunasta. Czas na liczenie kasy. No nic, no tak na wesoło. Będzie trzeba się pomalutku zbierać. Ludzi ubyło przez ten czas. No, no, takie podsumowanie tego targu staroci jest takie, że naprawdę dużo, dużo gości. Dziękuję wszystkim za odwiedziny. Nie jestem w stanie wspomnieć wszystkich. Wszystkich tych, którzy, których spotkałem, wszyscy ci, którzy mi tu dostawy towaru też zrobili w międzyczasie i też te rzeczy się sprzedały. No, tak więc my zaczniemy się zaraz pomalutku zbierać. No i tak to wygląda, no. Zaraz podsumowanie już przy, będzie tutaj, e, no. Jak zaczniemy się zbierać, oczywiście będziemy pakować towar do Edka, wozić towar od Artura, od Wojtka, mój. Dobrze, widzimy się pewno gdzieś przy samochodach na zakończeniu. Właśnie. No i tak my się zaczynamy pomalutku <laughs> pakować. Artur już w ogóle spakowany.
Będziesz na filmie, ha.
A tu Paweł z flamingami, patrz.
Córa też.
No kurczę, wielkie dzięki.
Oho.
Trzymaj, wlepa, wlepa z flaminga.
Mistrz, mistrz. Ja bym ci dał, ale nie mam.
Kurde, normalnie. Fajne, ale miło.
Jeszcze taka niespodzianka na sam koniec, bo ja już się zbieram, nie? Nie kręć mnie, bo ja brzydko wyglądam, jak zawsze.
No ty żeś się pozbierał. Wojtek też tam się składa, no patrzcie, no jeszcze na sam, na sam zako-
Dzięki, Paweł.
na zakończenie tego fajnego dnia, no jeszcze takie franty, takie prezenty. Ale mega, no jest fajnie.
Artur już jeden kurs zaliczył. Czas na pakowanie. Coś ty taki zmarnowany.
Tak jest. A to się nie kończy.
No, końca nie widać. No ja no, bywa, bywa. To też jest kawał żmudnej roboty, właśnie zbieranie się. No ale wszystko ma swój sens. No co, czas się zbierać. Edek dobrze służy. Artur, dokąd jedziesz? To nie było śmie- to nie była śmieszna odpowiedź. <laughs> Nie. Normalnie człowiek nie ma sił gadać, mówiąc delikatnie. No ale jeszcze z dwa kursy, nie? No i tak, moi kochani. <laughs> Autko spakowane. Dzięki oczywiście pomocy Wojtka i Artura. Widzicie ich, ich miny zarobionych biznesmenów.
Ja już śpię, ja już śpię.
Targ staroci za nami. Dla was to była chwila tego odcinku. Dla nas kupa czasu poświęcona tutaj.
Długie godziny, ale świetnie spędzone.
Ale było świetnie, także Wojtek, wielkie dzięki za pomoc, za spotkanie.
Dzięki. Dzięki.
Artur, dzięki za pomoc, za spotkanie. No i co?
Jak zawsze było grubo.
Uciekamy. Uciekamy stąd i pewno w którąś ostatnią niedzielę któregoś miesiąca zaś tu się spotkamy, nie? Nic. Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie. Do zaś.